Bezpieczeństwo mieszkańców powiatu jaworskiego to wspólny i najważniejszy cel działań Policji Jaworskiej i jaworskich samorządów. Stąd wziął się pomysł na przeprowadzenie dzisiejszych działań na terenie powiatu jaworskiego pod nazwą ŚWIEĆ PRZYKŁADEM. Są to działania profilaktyczno-edukacyjne. W ramach akcji jaworscy policjanci Wydziału Ruchu Drogowego wspólnie z dzielnicowymi będą rozdawali elementy odblaskowe dzieciom, które pieszo przemierzają drogę z domu do szkoły i z powrotem. Policjanci jaworscy pojawią się we wszystkich miejscowościach na terenie powiatu jaworskiego, w tym w rejonie przystanków autobusowych oraz w rejonach szkół.
Naszym celem jest wyposażenie w elementy odblaskowe wszystkich uczniów, którzy dojeżdżają autobusem do szkoły, bo to właśnie te dzieci, kiedy jest jeszcze ciemno, wychodząc z domu i dochodząc na przystanek, są narażone na różne niebezpieczeństwa w ruchu drogowym. Element odblaskowy to mała rzecz, ale może nam uratować życie. Pamiętajmy, aby noszenie elementów odblaskowych stało się naszym nawykiem.